No siema, dzień dobry czołem, witam na pierwszej trasie w nowym roku. W końcu udało się ruszyć w drogę. Mamy środę piętnastego stycznia. Ja ruszam z bazy, jest siódma rano. Lecę do Zielonej Góry i tam o, mam trzy ładunki, z którymi pomykam do Hamburga. Jedziemy, zapraszam. Myślałem, że wam pokażę bazę, ale to jest jeszcze ciemno. To tylko taki rzut oka, tu jest biuro, a całą bazę przy innej okazji.
Za sto metrów. Skręć w lewo.
I wyjeżdżamy z bazy. A jestem wypoczęty jak nigdy. Jeszcze w mojej karierze tutaj w tej firmie nigdy nie miałem takiej długiej przerwy, bo zjechałem dwunastego grudnia na przerwę świąteczną, a przerwa <laughs> świąteczna trwała do piętnastego stycznia. Także grubo. Ale taki czas też jest potrzebny. Po to choćby, żeby nie doświadczyć wypalenia zawodowego, żeby sobie spokojnie pobyć trochę w domu, odpocząć i nabrać sił do pracy w nowym roku. Także mam w sobie taką chęć jazdy, pomimo styczniowej aury i tego, że e, zbliża się dwudziestego stycznia, który jest podobno najbardziej depresyjnym dniem w roku. <laughs> Ja mam dobry nastrój i wyjeżdżam. Jako ciekawostkę powiem Wam, że przygotowałem taki filmik o tym, jak się pakuje w trasę. Umieszczę go tak gdzieś tak w środku tygodnia. Mam nadzieję, że do niedzieli uda się sklecić filmik z trasy, bo tak dawno nie było filmiku z trasy, że, że myślę, że to będzie lepiej. I wjeżdżam do Zielonej Góry i teraz pyk, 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 trzy załadunki i na siedemnastą, osiemnastą będę w Hamburgu. Tak myślę. Zobaczymy, co to będzie w ogóle.
Mamy to. Jest godzina jedenasta. Wyjeżdżam z Zielonej Góry do Hamburga. Dojadę między szesnastą a siedemnastą. Tam jest czynne do dziewiętnastej, także na spokojnie sobie jadę. I kawka na Orlenie. Ostatni Orlen w Polsce, w Cybince. No i jeszcze tachobuchy zaraz wypełniam i wjeżdżamy do Niemiec. No, granicę przekraczam na moście w Słubicach w mieście, żeby nie stać na autostradzie w kolejce. Pokazuję, że tutaj jest dwanaście minut szybciej. No dobrze. No ale przyznam, że jest tu trochę zamieszania. Jeden plus, że jest zakaz dla dużych. I na Berlin. Przejeżdżamy na niemiecką stronę. Nie, no spoko. Rzeczywiście tutaj nie ma. Zaraz powinien być posterunek niemiecki. Zobaczymy. No, gładko poszło. Co prawda pan niektóre busy do namiociku ściągał, ale mnie nie ściągnął. To i dobrze. I już mamy Hamburg. Jest po siedemnastej, czyli zdążę, wszystko dobrze. Ale nie powiem, żebym był jakimś entuzjastą rozładunków w centrach miast. No ale cóż, trzeba brać co dają. Idealne załadunki i rozładunki to są w centrach, Boże, w centrach, to są na obrzeżach, w strefach przemysłowych, w takich średniej wielkości firmach, najlepiej rodzinnych. To jest po prostu miodzio. Tutaj się zawsze trzeba zastanawiać, czy przejeżdżać przez zielone, czy nie, żeby <laughs> nie zatarasować skrzyżowania przy takich hamburskich korkach.
No dobrze, jestem na miejscu i zaraz będziemy to wszystko zrzucać. Wyjeżdżamy z tego przybytku. Jeszcze kolega świeżaczek dzwonił, to mu pomogłem i teraz mogę się udać na zasłużony odpoczynek. O, i tutaj osiemset metrów na pompie się zatrzymamy. No nie wiem, czy to takie miejsce, co ja sobie wymarzyłem. Dobra, jest jakieś miejsce do... Stajemy. Odpoczywam sobie, już mi się dalej nie chciało jechać, chociaż ten parking taki jest, no, na trzy z plusem. Ale jak się zasłoni zasłonki, to co mi tam. No, a nie chciałem dalej jechać, bo co za dużo, na, to niezdrowo. Tak na pierwszy dzień, tak na rozruch, to nie ma co się przeciążać. Zwłaszcza, że zlecenie mam na jutro. O siedemnastej ładuję. Mam trzy godzinki niecałe do lotu stąd. I o godzinie trzeciej w nocy muszę ten ładunek zrzucić pod Paryżem. Będzie ciekawie. Dawno tego nie miałem ładunku w tym kierunku. Okej, będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony!
Dzień dobry w czwartek, szesnastego stycznia. Drugi dzień czterdziestego drugiego kółka mojego. Właściwie trzeci, bo ja we wtorek już załatwiałem sprawy służbowe i pobierałem samochód. Ale jeszcze spałem w domu. Wczoraj ruszyłem. No i jestem pod Hamburgiem. Taki dzień jeszcze luź-, luźny, jeszcze, jeszcze sobie pośpię trochę, żeby, bo nocka będzie przycięta. No i w nocy, w nocy pewnie hotel francuski i, i, i zobaczymy, co dalej. Tymczasem kawusia, zaczynamy dzień. Dostałem od rodzinki bardzo fajną kawiarkę pod, pod choinkę, ale niestety ta kawiarka ma za małą średnicę na moją kuchenkę, także muszę taką specjalną płytkę dokupić, żeby to się ładnie spinało. A póki co mamy starą, dobrą metodę parzenia kawy. My dinozaury tak mamy właśnie. Jeszcze ta chobucha trzeba wypełnić na wszelki wypadek.
Pogoda taka styczniowa. Właśnie w grudniu i w styczniu to jest na, najgorzej, bo to wszystko już jeszcze nie jest takie zielone. Przyroda jest taka uśpiona, niebo jest zazwyczaj szare, lekki plus i duża wilgotność. Nie lubię to. Pojechałem godzinkę i pauza. Dochodzi południe, spokojnie do czternastej trzydzieści sobie mogę jeszcze tutaj pauzować. Składam filmik, ten filmik właśnie, bo chcę, żeby w niedzielę się ukazał, bo postanowienie to postanowienie, że co niedzielę jest filmik. Może się uda, zobaczymy. Takie tu klimaty. Dobrze, jeszcze założymy sobie, opuścimy sobie ściankę, bo mam na dwie temperatury. No i jest. Obiadek i lecimy. Jadę sobie za zakonikiem na niemieckiej prowincji, już powoli dojeżdżam do miejsca załadunku. Dochodzi siedemnasta. No i cóż, ładować się i lecieć na trzecią w nocy do Paryża.
Załadowałem się, ale trochę to potrwało, bo jest godzina dziewiętnasta. Kazali mi czekać do osiemnastej i dopiero o osiemnastej zaczęli ładować. No i tym sposobem w tej chwili pokazuje mi, że w Paryżu będę o godzinie drugiej czterdzieści.
Brugia. Tutaj w jeszcze przypomniało mi się, Beato, że no, mamy cały czas ten spór, dlaczego Bruksela, a więcej z krzyżem, z Bozią, ze zdradować
O proszę, chuj, tysiąc pięćset metrów. O i tutaj mamy skręt na chuj.
I no, przyrzekamy jedno, że będziemy mieli jedno, więc bawmy się i właśnie
<laughs> Jestem w Belgii, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści.
uważam, że to ma oczekiwania.
Do celu jeszcze trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Pamiętajmy, że tutaj
Zobaczymy, jak to będzie szło, bo zaczęły się pojawiać mgły straszne. Ale dobrze, że tutaj jest trasa płatnymi autostradami, bo jakbym wjechał w tej mgle na landówki, to już bym się w ogóle zagubił w tej mgle. <laughs> Byłbym zagubiony we mgle. O, mijam Mons, zaraz będę wjeżdżał do Francji. A Mons to jest jedyne miejsce, w którym w mojej karierze tutaj kierowcy Arry zabrakło mi paliwa. We Francji był strajk wszystkich stacji. Ja na oparach dojechałem tutaj do Belgii i cztery kilometry przed stacją benzynową zabrakło mi paliwa. Ale na szczęście tutaj na stacji był nasz kierowca, także była szybka akcja, zresztą uprzednio przygotowana przeze mnie i przez Control Tower i wszystko się dobrze skończyło. Takie wspomnienia po drodze. <laughs> I Paryż!
Ła, dobrze idzie. Druga dwadzieścia dwa. Ja powoli dojeżdżam. dziewięć minut mam. Zrzucam balast i lecę do hotelu. Wszystko załatwione i lecimy do hoteliku teraz. I ciekawe, czy o godzinie trzeciej rano będzie recepcja czynna i tu będzie miejsce. I cóż, mamy piąteczek, ósma trzydzieści. Nie pospałem zbyt długo, ponieważ lecę realizować kolejne zleconko. Bardzo przyjemne, bardzo mi pasuje. Ładuję się na zachód od Paryża, tak półtorej godziny do lotu, ładunek o jedenastej i na jutro mam dopiero prom w Cherbourgu o szesnastej. Tam jest od tego miejsca, gdzie ładuję, trzy godzinki do lotu, także biorę sobie jakiś hotel. Do jutra czekam, po czym przeprawiam się do Dublina. W niedzielę po południu jestem w Dublinie, a zrzutkę mam dopiero we wtorek po południu. Nie wiem czemu, może tam mają jakieś wolne, albo firma jest taka, że musi być, mieć dokładnie na ten, na ten czas. Nie wnikam, jeszcze dopytam spedycji. Ale wygląda to bardzo sympatycznie, także bierzemy to zleconko i lecimy. Do tego Irlandia stoi u mnie bardzo wysoko, zaraz za Skandynawią. Dawno tam nie byłem, także z przyjemnością sobie popłynę. Ale o tym będzie już w kolejnym odcinku. A teraz jeszcze chwilę pojedziemy i się pożegnamy. O, jakie super autko tu stoi.
Wasze zdrowie. Lecimy. O, a tu jest żubr, proszę Państwa, czy bizon, bizon chyba. Ładny. I paryski poranek. Niestety koreczki, ale zdążymy na jedenastą, zdążymy. I cóż, powoli dojeżdżam do miejsca załadunku. Yy, także pożegnamy się dzisiaj, ponieważ tak jak mówiłem, chciałbym, żeby już w niedzielę się ukazał filmik z trasy, bo dawno nie było. W środę postaram się umieścić taki filmik instruktażowy o pakowaniu, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Wiem, że to nie jest dla wszystkich, ale takie filmiki też są potrzebne, jak sygnalizujecie w komentarzach. Natomiast za tydzień zapraszam na przygody irlandzkie. Jeszcze chciałem powiedzieć, że przystąpiłem do serwisu Buy Cafe, który pozwala postawić twórcy internetowemu wirtualną kawę. Także jeżeli ktoś chce, chciałby postawić mi kawę, czy to w dowód sympatii, czy w dowód wsparcia kanału, to jestem otwarty i z góry dziękuję. Link można znaleźć w opisie filmu albo w opisie kanału.
Wyluzuj, stary, i wypij se kawę, piwo czy wino, alkoholu nie, to kolega w barze postawił kawę. Mleka, herbaty, nie, nie dawajcie mnie, ale zawsze chętnie wypiję kawę.
Cóż, do zobaczenia. Kolejny filmik z trasy będzie w przyszłą niedzielę. Zrobię wszystko, żeby irlandzkie przygody były ciekawe. Także bajo, do zobaczenia.